Ukochana córko, zatrzymaj się teraz tam, gdzie jesteś, ucisz zgiełk swoich myśli i skup swoją uwagę na delikatnym powiewie, który w tej chwili dotyka twojej twarzy, gdyż jestem posłańcem wysłanym ze sfer światła, by przynieść ci objawienie na temat czegoś, co uważasz za błahe, a co niebo uważa za fundamentalne. Być może obudziłaś się dzisiaj i spojrzałaś w lustro w pośpiechu, zakładając pierwszą lepszą rzecz, albo może spędziłaś czas martwiąc się o swój wizerunek, ale posłuchaj, co szepcze duch. Tu nie chodzi tylko o materiał, modę czy próżność. W twoim wyglądzie jest zakodowana wiadomość. Niebo zatrzymało się, by ci powiedzieć, że to ważne dla ciebie, gdyż w twoim życiu wisi prorocze zrównanie, które zaczyna się na zewnątrz i przenika do wnętrza. Sposób, w jaki prezentujesz się światu, twój styl, nie jest kwestią błahostki. To cichy język, który mówi o tobie więcej zwierzchnościom, władzom i ludziom, niż myślisz. Szłaś, nie zdając sobie sprawy, że twój ubiór jest twoją widoczną zbroją, a wróg próbował zniekształcić twój obraz samej siebie, abyś nie zajęła miejsca królewskiego, które zostało ci przeznaczone przed założeniem świata. Widzę, że przez długi czas wahałaś się między dwoma niebezpiecznymi skrajnościami. Były chwile, kiedy się ukrywałaś, nosząc wyblakłe kolory i ubrania, które nie doceniały arcydzieła, jakie stworzył Bóg, jakby pokora była synonimem zaniedbania czy niewidzialności. I były inne chwile, kiedy w próbie bycia kochaną lub zauważoną, czułaś presję świata, by eksponować to, co powinno być święte, lub ubierać się jak ktoś, kim nie jesteś, używając masek z materiału, by przykryć rany duszy. Ale Pan wysyła mnie, bym ci powiedział, dość przebrań. Twój styl musi być echem twojej tożsamości w Chrystusie. Kiedy się ubierasz, prorokujesz. Jeśli ubierasz się w żałobę, przyciągasz smutek. Jeśli ubierasz się w zamieszanie, przyciągasz chaos. Ale jeśli ubierasz się w godność i siłę, jak niewiasta z przysłów, wydajesz rozkaz światu duchowemu, by traktował cię z honorem córki króla. To, czego nie jesz, to fakt, że aniołowie czytają twoją postawę. Kiedy wstajesz rano i decydujesz się zadbać o siebie, nie z arogancji, ale z wdzięczności za świątynię, którą dał ci Bóg, aktywujesz atmosferę przychylności. Widziałem dni, w których wychodziłaś z domu czując się mała, i to uczucie odbijało się w twoim ubraniu i twoim chodzie. I widziałem, jak okazje omijały cię w te dni, ponieważ twój język ciała mówił: nie zasługuje na to. Ale dzisiaj klucz się przekręca. Pan inauguruje w twoim życiu sezon Esterii.
Estera musiała zamienić szaty sieroty na szaty królewskie, zanim weszła przed oblicze króla. Jesteś przygotowywana, by wejść do sal wysokich wpływów, by odbyć rozmowy, które zmienią twoje życie finansowe i emocjonalne, a niebo wymaga, by twoja prezentacja była zgodna z twoim przeznaczeniem. Nie możesz wejść do pałacu ubrana w pustynię. Właśnie teraz następuje głębokie uzdrowienie twojego obrazu samej siebie. Wróg szeptał kłamstwa do twojego ucha od dzieciństwa. Mówił, że nie jesteś wystarczająco ładna, albo że jesteś zbyt taka lub za mało owaka. Porównywał cię z innymi kobietami, by cię umniejszyć. Ale ja jestem tu, by rozbić to zniekształcone lustro. Twój unikalny styl jest podpisem Boga. Nie musisz nikogo kopiować. Twoje piękno nie potrzebuje zewnętrznego potwierdzenia, potrzebuje wewnętrznego objawienia. Kiedy odkryjesz, kim jesteś, twoje wnętrze zajaśnieje światłem, którego nie wytworzy żaden makijaż. To, co mówi o tobie więcej, niż myślisz, to namaszczenie, które się przelewa, gdy jesteś pewna swojej tożsamości. Przygotuj się, gdyż w najbliższych dniach poczujesz niewytłumaczalną chęć zrobienia porządków. Otworzysz swoją szafę i spojrzysz na pewne rzeczy z obcością. Poczujesz, że już do ciebie nie należą, że niosą energię przeszłości, czasu smutku lub niedostatku. Duch Święty poprowadzi cię, byś pozbyła się tego, co stare, by zrobić miejsce na nowe. Nie przywiązuj się do tego, co przypomina ci ból. Uwolnij te ubrania, a uwolnisz się od wspomnień. Bóg chce ubrać cię w podwójny honor. I to zamanifestuje się fizycznie. Ktoś da ci prezent, albo znajdziesz nieoczekiwane zasoby, by o swój wizerunek. Nie patrz na to jak na wydatek, patrz jak na proroczą inwestycję. Zwróć uwagę na kolory. Pan zacznie przyciągać cię do kolorów, które reprezentują twój nowy sezon. Jeśli chodziłaś dużo w szarościach i czerni, przygotuj się na królewski błękit, biel czystości, czerwień życia. Każdy kolor, który wybierzesz, będzie wizualną modlitwą. Świat spojrzy na ciebie i zapyta, co się z nią stało? Ona jest inna. A ty odpowiesz uśmiechem, wiedząc, że zmiana przyszła od wewnątrz na zewnątrz. Twój styl będzie twoim kazaniem bez słów. Będziesz ewangelizować samą swoją elegancją, swoją skromnością pełną chwały, pokazując, że Boża kobieta jest najbardziej wyrafinowanym i potężnym stworzeniem na ziemi. Istnieje jednak ostrzeżenie o czujności. Wróg, widząc, że budzisz się do swojej królewskości, spróbuje wysłać przebranych wilków.
Ludzi, którzy zbliżą się, chwaląc twój wygląd, ale zazdroszcząc twojego światła. Będą próbowali kopować twój styl, albo gorzej, będą cię subtelnie krytykować, byś wróciła do niepewności. Za kogo ona się uważa? Powiedzą, nie schodź z muru, by odpowiadać. Krytyka to hołd, jaki zawiść składa sukcesowi. Trzymaj głowę wysoko. Twoja korona nie spadnie, jeśli nie pochylisz jej, by słuchać głupców. Twój styl mówi więcej, a to, co mówi teraz, to jestem niewzruszona. Jestem strzeżona. Jestem kochana. Jest konkretny szczegół, który pokazuje mi anioł, twoje buty. Proroczo buty reprezentują twoje chodzenie i twoje przygotowanie do głoszenia Ewangelii pokoju. Pan mówi, zamieniam twoje zużyte sandały na buty z żelaza i brązu. Metaforycznie, buty autorytetu i trwałości. Gdziekolwiek staniesz, ziemia zadrży. Nie chodź już przygarbona, patrząc w ziemię. Podnieś brodę. Horyzont jest twoją granicą. Twoja postawa musi komunikować pewność zwycięstwa, zanim bitwa się w ogóle rozpocznie. Nie wyobrażasz sobie wpływu, jaki twoja przemieniona obecność będzie miała na twoją rodzinę. Kobiety wokół ciebie, córki, siostry, przyjaciółki, obserwują cię. Jeśli ty docenisz samą siebie, dasz im pozwolenie, by one też się doceniły. Jesteś pionierką. Jesteś tą, która przerywa cykl niskiej samooceny w twoim rodzie. Za kilka lat spojrzą na twoje zdjęcia z tej nowej fazy i powiedzą, to tam wszystko się zmieniło. To tam objęła tron. Ale słuchaj teraz, gdyż tajemnica się pogłębia, a anioł prowadzi mnie, bym dotknął punktu, który sprawi, że twój duch zadrży. Objawienie nie kończy się na szatach, przenika ono atmosferę, którą niesiesz. Pan pokazuje mi, że istnieje sekret w twoich perfumach. Nie mówię tylko o fizycznym zapachu, który wybierasz, chociaż nawet to jest kierowane, ale mam na myśli duchowy ślad, który zostawiasz, gdy przechodzisz. W ostatnim czasie wróg próbował rzucić na ciebie zapach smutku, ciężką aurę, która odpychała właściwych ludzi, a przyciągała niewłaściwych. Ale widzę teraz wymianę esencji w świecie duchowym. Zaczniesz wydzielać woń Chrystusa w tak intensywny sposób, że nieznajomi będą czuli przymus, by być blisko ciebie. Powiedzą, jest w tobie coś, co przynosi mi pokój, nie potrafiąc tego wyjaśnić. Twój zapach będzie alarmem dla demonów, że generał Boga przybył do pomieszczenia i zaproszeniem dla aniołów, by ustawiły się wokół ciebie. Kiedy jutro się wyperfumujesz, prorokuj, jestem wonnością Boga i gdziekolwiek dotrę, atmosfera się zmienia.
I zwróć uwagę na szczegóły, gdyż Bóg jest w detalach. Duch kieruje mnie ku twoim akcesoriom i ozdobom. Być może masz naszyjnik, pierścionek lub parę kolczyków, które były schowane, albo które nosiłaś bez zastanowienia. Niebo mówi, że te małe przedmioty mogą być punktami kontaktu autorytetu. Jest konkretna rzecz, coś, co sprawia, że czujesz się potężna lub chroniona, gdy to nosisz. Noś to. To nie przesąd, to proroczy akt wyznaczania terytorium. Tak jak pierścień na palcu syna marnotrawnego reprezentował przywrócenie dziedzictwa, tak ozdoba, którą zdecydujesz się nosić w tym nowym sezonie, będzie widzialnym znakiem, że twoje przymierze z pomyślnością i godnością zostało odnowione. Wróg nienawidzi, gdy się stroisz, bo to pokazuje, że wyszłaś z żałoby i jesteś gotowa na świętowanie. Istnieje też tajemnica dotycząca twoich włosów. Biblia mówi, że włosy są chwałą kobiety. Widzę, że w chwilach udręki wiązałaś włosy, ukrywałaś twarz lub zaniedbywałaś tę naturalną koronę. Ale Pan zaprasza cię, byś podniosła głowę i zadbała o swoją chwałę. Jeśli czujesz chęć zmiany, ścięcia, pofarbowania lub po prostu rozpuszczenia tego, co było związane, zrób to. Ta zewnętrzna zmiana będzie spustem dla zmiany mentalności. Zmieniając swój wygląd, mówisz swojemu własnemu mózgowi i światu duchowemu: stary sezon się skończył. Jestem nową kobietą. Widzę wroga zdezorientowanego, gdy na ciebie patrzy. Szuka przybitej kobiety z wczoraj, a znajduje odnowioną kobietę dzisiaj. Twoja estetyczna odnowa jest strategią kamuflażu przeciwko starym strzałom. One cię nie rozpoznają i już cię nie dosięgną. I obserwuj swój uśmiech. Pan pokazuje mi, że nastąpiła kradzież w tym obszarze. Twardość życia próbowała utwardzić twoje rysy, tworząc zmarszczki zmartwienia tam, gdzie powinny być ślady radości. Ale olejek radości jest teraz wylewany na twoją twarz. Złapiesz się na tym, że uśmiechasz się do niczego, albo raczej uśmiechasz się do przyszłości. Ten uśmiech jest bronią wojenną. Kiedy uśmiechasz się pośród próby, rozbrajasz piekło. Twoja twarz będzie jaśnieć jak twarz Mojżesza, gdy zszedł z góry. To nie będzie tylko makijaż, to będzie szechina, chwała Boża, przelewająca się przez twoje pory. Ludzie będą pytać, co zrobiłaś? Jesteś młodsza, jesteś promienna.
A ty będziesz wiedzieć, że to palec Boży wygładził twoje napięcia. Istnieje jednak pewien przedmiot w twojej szafie, który musi zostać usunięty. Anioł wskazuje mi na coś, co dostałaś od kogoś, kto głęboko cię zranił, lub ubranie, które miałaś na sobie w dniu wielkiej traumy. Ta rzecz nosi komórkową pamięć bólu. Za każdym razem, gdy na nią patrzysz lub jej dotykasz, twój duch się smuci, nawet jeśli tego nie zauważasz. Instrukcja jest jasna, pozbądź się tego. Nie zostawiaj w swoim domu niczego, co służy za ołtarz dla smutku. Usuwając to ze swojej przestrzeni, łamiesz ostatnie ogniwo tego cyklu bólu. Pusta przestrzeń, która pozostanie, zostanie wypełniona czymś nowym, co Bóg już wysyła przez błogosławiące ręce. Najbardziej intrygujące jest to, jak twój nowy styl wpłynie na twój autorytet w mowie. Ubrana w twoją prawdziwą tożsamość, twój głos będzie miał inną barwę. Będziesz mówić stanowczo, prosić o to, czego potrzebujesz bez strachu i stawiać granice bez poczucia winy. Szata królowej wymaga postawy królowej. Zobaczysz, że ludzie będą ci rzadziej przerywać, a częściej cię słuchać. Szacunek, którego szukałaś, nie przyjdzie od krzyku, ale od obecności, którą emanujesz. Bądź uważna na sen, który będziesz miała, sen z lustrem. W tym śnie spojrzysz na odbicie i zobaczysz nie tylko to, kim jesteś dzisiaj, ale kim będziesz za 5 lat. Zachowaj obraz tej kobiety z przyszłości w swoim sercu, gdyż to dla niej ubierasz się dzisiaj. Niebo przyspiesza twój proces dojrzewania. To, co ubierasz, jest proroctwem, a twój wizerunek jest pierwszym rozdziałem twojej historii, który czyta świat. I tak pieczętuję tę instrukcję w twoim duchu, gdyż zmiana już zaczęła się od wewnątrz na zewnątrz. Dziękuję ci, umiłowana córko, że pozwoliłaś, by niebo ubrało cię dzisiaj w tę nową świadomość. Jeśli te słowa były jak czyste lustro, w którym mogłaś zobaczyć swoje prawdziwe piękno, i jeśli twoje serce radowało się wiedząc, że Bóg troszczy się o każdy szczegół twojego istnienia, nie zachowuj tego sekretu królewskości tylko dla siebie. Udostępnij tę wiadomość komuś jeszcze. Jest tak wiele kobiet tam na zewnątrz, ubranych w popół, które zapomniały o swojej wartości, pilnie potrzebujących kogoś, kto powie im, że są córkami króla. Udostępniając ten film, stajesz się krawcową Boga na ziemi, pomagając zszyć podartą samoocenę innej siostry. Aby potwierdzić, że przyjmujesz ten płaszcz chwały, że odrzucasz niewidzialność i że jesteś gotowa świecić bez strachu, zejdź teraz do komentarzy. Napisz, z postawą kogoś, kto zna swoją wieczną wartość, zdanie, które jest twoim nowym kodeksem honorowym: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
I abyś nadal otrzymywała sekrety, jak chodzić, mówić i żyć jak arystokracja, którą jesteś, kluczowe jest, abyś nie straciła połączenia. Zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Dołącz do tej armii kobiet, które powstają w mocy. A co najważniejsze, aktywuj dzwoneczek powiadomień. Niech będzie on Twoim codziennym powiadomieniem, że niebo ma nowy prezent dla Twojego życia.